Jedź, młody. No.
Czekaj, da się zrobić szybko, najszybciej.
No.
Dobrze galopuje. Bardzo dobrze.
To nie szkodzi, on ma przyjechać.
Ona dobrze kryje.
Cicho.
Czuję, że Kasper nie zna drogi.
Zna, zna. Siedzi kurwa cały dzień i się na nią patrzy. Cicho bądźcie, on jeszcze ma jedną fazę.
Jedzie drugą fazę.
Stejně ten Ječura postoupil také do druhé fáze.
Dobrze, Kasper. Ciasno!
Młody, no co ty?
Ciasno, ciasno, no co on zrobił?
No.
Bo najeżdża, jakby do lasu jechał.
No, na spacer sobie pojechał.
Tu skrócił, dobrze. I ostatni.
Jedź, jedź.
No, brawo.